Katarzyna Pietrukowska, program Galaktyka Pomerania z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy w Szczecinie. Witam Państwa bardzo serdecznie i rozpoczynamy jeden z cieplejszych weekendów, myślę, tej jesieni. Proszę Państwa, dziś jest piątek, piąty dzień września. Program rozpoczniemy przeglądem Kuriera Szczecińskiego. O godzinie 17:15 zaproszę Państwa na serwis informacyjny z aktualnościami ze Szczecina i regionu, a po godzinie 17:30 zaczną pojawiać się w naszym studio tutaj w Galaxy goście na rozmowy, z którymi serdecznie Państwa zapraszam. Więc rozpoczynamy od przeglądu Kuriera Szczecińskiego i dziś z pierwszej strony jesteśmy informowani o wielkim otwarciu Filharmonii, które, proszę Państwa, już w dniu dzisiejszym działalność w swoim gmachu zainauguruje Filharmonia Szczecińska. Otwarcie ma być szumne, ponieważ pojawi się na nim zarówno Bronisław Komorowski, jak i ministrowie kultury, zdrowia i obrony narodowej oraz oczywiście władze lokalne. W programie pierwszego koncertu Karłowicz, Jasiński i Beethoven. Proszę Państwa, teraz mniej przyjemnych informacji dotyczących naszego regionu, Szczecina i ogólnie mieszkańców Pomorza Zachodniopomorskiego. Dowiadujemy się, że nasza sytuacja materialna jest jedną z najgorszych w Polsce. Źle oceniamy nie tylko zawartość swoich portfeli, ale także stan swojego zdrowia oraz sytuację rodzinną. A do tego nie jesteśmy mistrzami w budowaniu kapitału społecznego, jak się okazuje. Proszę Państwa, z innych informacji ciekawych, myślę, kolejne miejsce dla seniorów w Szczecinie. Szczecin poszerza swoją ofertę, ponieważ powstanie w naszym mieście czwarty dzienny dom pomocy społecznej właśnie dla seniorów. Ma być gotowy do marca przyszłego roku i placówka będzie mieścić się przy ulicy Krasińskiego, czyli w samym centrum naszego miasta. Proszę Państwa, z innych informacji, Galaxy, czyli centrum handlowe, w którym się mieścimy, jest najlepsze w Polsce. Jak się okazuje, Galaxy zapewnia największy komfort zakupów dla wszystkich swoich klientów. Tak właśnie wynika z zestawienia przygotowanego przez firmę badawczo-szkoleniowej Sana Consulting. Ranking powstał na podstawie wyników badań prowadzonych od maja do lipca 2014 roku, więc serdecznie gratulujemy.
Z Uniwersytetu Szczecińskiego napływają bardzo, bardzo interesujące, budujące, powiedziałabym, informacje dla całego środowiska naukowego, a szczególnie dla historyków, ponieważ 19. Powszechny Zjazd Historyków odbędzie się właśnie w naszym mieście, w Szczecinie, od 17 do 20 września 2014 roku. I na łamach Kuriera Szczecińskiego możecie Państwo zapoznać się z rozmową dziennikarzy Kuriera z doktorem habilitowanym Adamem Makowskim, profesorem Uniwersytetu Szczecińskiego, dyrektorem Instytutu Historii i Europeistyki. Proszę Państwa, kolejną informacją, którą znajdujemy w weekendowym wydaniu Kuriera Szczecińskiego, to kosztowne nałogi i mowa oczywiście o paleniu papierosów i piciu alkoholu. Według badań z tytułu akcyzy na sprzedaż alkoholu i wyroby tytoniowe do budżetu państwa trafiło 29 miliardów złotych. Jest to kwota, która wystarczyłaby na pokrycie wydatków związanych z obroną narodową oraz na służbę zdrowia. Nie powinny nas jednak zmylić suche statystyki, ponieważ koszty generowane przez osoby uzależnione od alkoholu z chorobą alkoholową są znacznie wyższe od kosztów, od dochodów, które państwo pobiera z tytułu akcyzy. W dalszej części Kuriera Szczecińskiego znajdziecie Państwo wspomnienie o jednym z najwybitniejszych piłkarzy polskich, o Kazimierzu Deynie. 1 września obchodziliśmy 25. rocznicę tragicznej śmierci piłkarza. Jak się okazuje, kariera Kazimierza Deyny w polskiej ekstraklasie była silnie związana z najdłuższym pobytem Pogoni Szczecin w najwyższej klasie rozgrywkowej. Wszystkim, którym piłka nożna jest bliska, historia piłki nożnej, no i tego wybitnego, wybitnego piłkarza wszystkich tych odsyłam do lektury Kuriera Szczecińskiego. Proszę Państwa, w informatorze kulturalnym znajdujemy także zapowiedź Europejskich Dni Dziedzictwa organizowanych w tym roku pod hasłem Dziedzictwo – źródło tożsamości. Inauguracja wojewódzka odbędzie się w sobotę o godzinie 11 w siedzibie Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego. I oczywiście obszerna relacja z wyczekiwanej długo inauguracji otwarcia Filharmonii Szczecińskiej. Oraz Kurier przedstawia nam propozycję na weekend, Teatr Lalek, Teatry Szczecińskie, muzyka, spotkania, wieczory, rozmowy, całe życie kulturalne w naszym mieście w pigułce. I na sam koniec, proszę Państwa, temat, który No jest bardzo trudny. To jest krótki rys, przedstawienie sylwetki kobiety z Recza, która musiała przez swojego męża uciekać z domu, ponieważ mąż wyszedł z więzienia, trafił tam na 2 lata za znęcanie się nad rodziną, w tym używanie ostrych narzędzi. Kobieta nie ma w zasadzie teraz gdzie się podziać i wszystkich, którzy są chętni, aby pomóc pani Dorocie Frydrychowicz, proszeni są o zainteresowanie, o pomoc, o udzielenie wsparcia. Proszę Państwa, to wszystko w przeglądzie Kuriera Szczecińskiego. Ja zapraszam Państwa teraz na krótką przerwę. Po niej, tak jak już mówiłam na początku, serwis informacyjny. My widzimy się o godzinie 17:30 z nowymi gośćmi tu w naszym studiu. Do zobaczenia.